To, co ja tu robię, to przede wszystkim inwentaryzujemy takie miejsca. Robimy też różne badania nad morfometrią, czyli tym, jaką zwierzęta mają wielkość i dlaczego, czy proporcje ciała. I tego typu podobne badania ekologiczne dotyczące głównie inwazyjnych, ale też i rodzimych raków. Stwierdzone dwa gatunki raków. Jeden to rak błotny, który jest u nas chroniony, mimo że jest gatunkiem obcym tak naprawdę. A drugi to rak marmurkowy, jeden z bardziej inwazyjnych raków. Są wszystkożerną. Dosłownie. Detrytusem, padliną, bezkręgowcami. Zdarza się kanibalizm, ale rzadko. Nie zawsze żyły w czystych zbiornikach, bo to zależy od tego, co uważamy za czyste. Tyle ważne, że nie ma skażeń chemicznych, no to większość raków jest na to odporna, natomiast część raków, jak na przykład rak błotny, czy te obce gatunki amerykańskich raków są w ogóle bardziej odporne na słabe natlenienie, na dużo większą żyzność. Także to jest różnie. To znaczy, jeżeli są raki, to woda raczej nie jest skażona chemicznie, natomiast jej jakość może być różna, niekoniecznie się nadaje do picia na przykład. Tutaj mamy samicę raka błotnego i ona inkubuje pod odwłokiem jaja, z których potem wykluwają się młode raczki, które jeszcze jakiś czas są z samicą, potem się usamodzielniają. Natomiast gody raków są głównie jesienią. Wtedy dochodzi do zaplemnienia samicy, która po jakimś czasie składa jaja i z tymi jajami rak szlachetny i rak błotny z tymi jajami zimują, a na przykład rak pręgowaty składa je dopiero wiosną. Natomiast też ma gody jesienią. Także to jest charakterystyczne w ogóle dla dziesięcionogów, że one, zresztą wielu skorupiaków, że inkubują jaja pod odwłokiem, a potem się uwalniają larwy u morskich albo już takie małe raczki u śródlądowych słodkowodnych. Takie obce gatunki raków, jeżeli faktycznie są w dużej liczebności, to jeszcze zmniejszają bioróżnorodność. One zjadają bezkręgowce, których pewnie w takim stawie byłoby więcej i tak dalej. O ile rak błotny to jest jeszcze gatunek, który przynajmniej kulturowo u nas jest jakoś zakorzeniony, dlatego że Polska kiedyś obejmowała jego naturalny zasięg przed wojną drugą, To i nie wykazuje jakichś specjalnych tendencji do bycia inwazyjnym, raczej się nie rozprzestrzenia, chociaż nie wiemy, co będzie wraz z ociepleniem klimatu, bo jest dość ciepłolubny. No to gatunki amerykańskie potrafią naprawdę siać spustoszenie tak, i tak naprawdę zmniejszać bioróżnorodność. Tak, mamy w stawie jeden gatunek raka, którego jest tysiące, ale przez to jest na przykład mniej ważek, mniej wodnych chrząszczy, innych skorupiaków, a może nawet ryb. Samce raków mają pierwsze dwie pary odnóży odwłokowych przekształcone w odnóża kopulacyjne. Tutaj i tutaj. Samice wszystkie odnóża odwłokowe mają takie same i zwykle one jeszcze są dłuższe, dlatego żeby było miejsce, znaczy to zapewnia miejsce do przyklejania się jaj w czasie inkubacji. To jest taka cecha, po której łatwo rozpoznać raki wszelkiego gatunku, jeżeli tylko są obie płcie. Są jeszcze inne różnice, które już w zależności od gatunków różnie, różnie wyglądają. No i zwykle też samce mają masywniejsze szczypce i dłuższe, chociaż tutaj u tych akurat no nie widać. No tu jest proporcjonalnie nawet większa samica, a szczypce ma mniejsze, wyraźnie mniejsze. Najbardziej to widać u raków szlachetnych, gdzie te szczypce są naprawdę bardzo masywne i duże. To jest kolejny gatunek raka, który występuje w tym stawie. I to jest gatunek już ewidentnie obcy, pochodzi od któregoś z gatunków amerykańskich. No i był to kiedyś popularny gatunek w hodowli akwariowej i niestety to jest bolączka miejskich zbiorników wodnych, że jest tu duże nagromadzenie ludzi. Wielu z nich ma akwaria i gdy takie raki urosną, albo jest ich za dużo, albo komuś się znudzi hodowla, to wyrzucają je do stawów, no, stwarzając bardzo duże zagrożenie dla lokalnej bioróżnorodności. Ten gatunek jest jednym z bardziej inwazyjnych na świecie. Warto o tym pamiętać. No i ponieważ ma bardzo szeroki zakres siedlisk, w jakich może żyć, należy się spodziewać, że będzie miał bardzo duże oddziaływanie na nasze ekosystemy. Nazywa się rak marmurkowy. Naukowcy zajmują się tak naprawdę tym, czego nie wiedzą. Na tym polega praca naukowca, żeby swoją wiedzę ciągle uzupełniać, coś znajdywać i szukać dziury w całym. Dlatego często jak się pytamy o naukowca o coś, to on mówi nie wiem. Ale nawet jak się zadaje proste pytanie, no to jest najlepsza praca, jaką można mieć. Jest ciekawa, jest różnorodna, dużo czasu, w zależności od tego oczywiście, co się robi, ale bardzo dużo czasu zwykle spędza się na świeżym powietrzu. Jest to praca satysfakcjonująca. Zawsze można coś ciekawego odkryć, zauważyć.
No a poza tym no, są powody czysto subiektywne po prostu. Ja na przykład to lubię. Zawsze chciałem być biologiem, naprawdę. Natomiast nie, dlaczego do końca to nie wiem, no po prostu mnie to interesowało. I chciałem robić to, co mnie interesuje. No i miałem szczęście, że mi się udało.